Witajcie. Nagrywam filmik po raz kolejny. <laughs> Pierwszy raz nagrywam telefonem i odwróciło mi się wszystko pionowo. Filmik się nagrał. No nic, nagrywamy jeszcze raz. Chciałam Was dzisiaj zaprosić na filmik z moim ostatnim albumem, świeżo skończony. Dzisiaj go wysyłam. Wczoraj wieczorem skończyłam. Album jest przeznaczony dla dziewczynki, która ma 14 lat. Kocha kolory fioletowy, niebieski i czerwony. I zwierzęta. <laughs> Takie dostałam wskazówki, więc mam nadzieję, że jej się spodoba. Jest kilka nowych rozwiązań w tym albumie. Już widać, że grzbiet jest zupełnie jakby w innym stylu niż mój zazwyczaj, ale chciałam spróbować też nowych rzeczy. Album ten tradycyjnie jest rozmiarów już dla mnie tradycyjnie 8,5 na 8,5 cala okładka, 3,5 grzbiet, natomiast w środku karty mają 8 na 8 cali, to 20 na 20 cm. <clears throat> Okładka jest dość prosta, ponieważ papier, którego użyłam, jest tutaj bardzo ozdobny. Ogólnie okładka na tym białym papierze na Bristolu jest oklejona jeszcze dodatkowo papierem z Actiona, z tej kolekcji. A na wierzchu już jest papier, ten w kwiaty, z kolekcji, z której prawie w całości powstał album, czyli to jest Bohemian Dovecraft, Dovecraft, nie wiem jak się czyta. W każdym razie firma Dovecraft. I jeszcze niektóre arkusze właśnie są z tej kolekcji z Actiona, którą przed chwilą Wam pokazywałam. I kilka też jest z tej kolekcji Back to Basic, też Dovecraft. Także to by były trzy kolekcje, których użyłam do zrobienia tego albumu. No i mówię, okładka nie jest jakoś skomplikowana, no bo ten papier już był na tyle zdobny, te kwiaty są na tyle piękne, że szkoda było je po prostu czymś jeszcze zasłaniać. Tutaj gdzieniegdzie, tylko pewnie teraz nie widać w tym świetle, ale gdzieniegdzie, o, tutaj troszkę widać, dodałam takie z glossy, <clears throat> akcent takie, żeby się błyszczały niektóre elementy. Tutaj mamy serwetkę, kółeczko wycięte pod spodem, takie kolorowe jeszcze z tych kwiatów i banerek z imieniem z masy i tylko dwa motylki dodane tutaj narożniki. Natomiast grzbiet to jest coś, co robiłam pierwszy raz. Tutaj są koronki marszczone, marszczone koroneczki, tutaj jest wstążeczka też pomarszczona i takie miętowe perełki, żeby wypełnić jeszcze tą przestrzeń między dwiema koronkami. <clears throat> Także to jest coś, co robiłam pierwszy raz, taki grzbiet. I nawet mi się spodobał efekt. <laughs> I album jest związany na wstążeczkę. Tak po prostu.
W środku wygląda tak. Tutaj mamy kieszeń wyciętą po prostu ażurowym wykrojnikiem i w środku są w albumie w ogóle przygotowane miejsca na zdjęcia i 9 na 13 i 10 na 15. Oho, uciekła ostrość. I 10 na 15. Też tematy, które są tu w tych kieszeniach na górze, są jeszcze na większe zdjęcia albo na kilka mniejszych. Także tutaj są w kieszeni dwie maty na zdjęcia 9 na 13. One są z papieru wizytówkowego, o, z takiego błyszczącego. On ma takie drobinki złote w sobie. Książeczki te są przygotowane na zdjęcia 10 na 15 i one są tutaj oklejone papierem, a w środku zostawione czyste. I jeden tak na opis zawsze w kieszonce. Tutaj na tej stronie, to jest strona powiedzmy na takie główne zdjęcie tytułowe. Dodałam kwiatki z foamiranu, które robiłam. Specjalnie robiłam je pod kolor tych kwiatów, które są na tym papierze, żeby pasowało kolorystycznie do siebie. Tutaj mamy taki fioletowy, tutaj jest taki czerwony, tutaj są dwa żółte i tutaj jest duży żółty i też chyba fioletowy i czerwony. I pod spodem mamy listki od Asi Szulik. Bardzo Ci, Asiu, dziękuję. Jeszcze cały czas korzystam z tego, co mi wysłałaś. Tutaj takie brokatowe gałązki piękne i kilka takich zielonych listków. I tutaj tak, który można sobie wsunąć i ewentualnie coś wpisać pod zdjęcie. I tutaj mówię, na górze w każdej kieszeni są takie maty. One są 16,5 prawie na 20 cm. Także spore. Mówię, zdjęcie 13 na 18 się swobodnie zmieści. To już są takie większe zdjęcia, a można też sobie kilka mniejszych wkleić. Nawet 2 9 na 13 się zmieszczą, także swobodnie. Miejsca trochę jest. Na kolejnej stronie mamy coś też, co robiłam pierwszy raz. Tutaj jest książeczka, w sensie zamknięcie tej książeczki robiłam pierwszy raz, bo zazwyczaj albo robię na magnesik, albo wiązane na wstążki. Tym razem chciałam sprawdzić czegoś nowego i trochę szperałam w internecie, szukałam pomysłów nowych i znalazłam Dzień doberek. Kanał Pani z Rosji. Moja córka się obudziła. <laughs> Kanał Pani z Rosji. Ej, ale weźcie, macie, weźcie drugie krzesło, proszę.
Dziękuję.
Kanał Pani z Rosji, która robi fenomenalne albumy, w ogóle w okładkach materiałowych. Podlinkuję Wam tam na dole w opisie jej kanał. No po prostu na początku, jak zaczęłam oglądać jej filmiki, to mi zabrakło słów. Naprawdę robi fantastyczne albumy. No i właśnie kilka pomysłów sobie od niej zaczerpnęłam. Między innymi sposób takiego zamykania. Tutaj są podklejone po prostu paski papieru przedziurkowane i ja tutaj sobie dodałam nity, żeby ten papier się nie przedzierał i przeciągnięty jest sznureczek i tutaj na kokardkę można zawiązać sobie swobodnie. I ta książeczka po prostu się tak otwiera.
I tutaj można sobie wsunąć coś, taga, albo jeszcze tam zdjęcie na przykład się zmieści. Natomiast tutaj mamy klapkę na magnes i tu jest jakby dodatkowe miejsce na zdjęcie. Tutaj można swobodnie zdjęcie nakleić. Nawet jak się zaklei ten magnes, to on i tak będzie trzymał, bo są dosyć mocne te magnesy. Tutaj mamy też miejsce na zdjęcie. Można nakleić zdjęcie, wsunąć jeszcze sobie dodatkowe do kieszonki. To jest akurat na 9 na 13. Tutaj jest prosta strona, nieoklejana, zostawione miejsce na zdjęcie na środku. Tutaj dałam tylko po dwóch stronach te takie samoprzylepne kropeczki. I tutaj jest mała kieszonka z tagiem. Także tak wygląda strona. Tu znowu na górze mata, taka sama, papier wizytówkowy i trzymadełko tylko doklejone. Kolejna strona właśnie też jest inspirowana filmikami tej pani z Rosji. Tak samo zamknięcie tutaj jest na stałe przyczepione, natomiast z tej strony jest przyczepione do tej książeczki i to jest książeczka po prostu oklejona z dwóch stron papierem, w środku zostawione miejsce na zdjęcia.
Mama. Mama.
Słucham, kochanie, a tutaj jest
Mama. Mama.
też miejsce na zdjęcie w takiej książeczce.
Mama.
Słucham Cię, kochanie.
Mama.
No.
Ja pracuję, ja pracuję.
O, i tu się wsuwa pod. Ty chcesz pracować? To poczekasz, mama skończy filmik nagrywać.
To
Wtedy będziesz pracował, ok?
tak.
Poczekasz chwileczkę?
Pracowałam to.
Co chcesz pracować?
To.
Ok, to poczekaj. O, tak się wiąże. Masz, popracuj z tym na razie. Potrzymaj. Popilnuj, żebyś nie zgubiło. Kolejna strona to już jest tradycyjny dla mnie belly band. <laughs> Wycięty też tym wykrojnikiem, który wycina ten wzór między innymi. A, i jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że te naklejone też książeczki, one też są na zdjęcia 10 na 15. Wszystko, co jest naklejone, jest na 10 na 15, natomiast te luzem maty z tego papieru błyszczącego, ładnego. O, pokazałam wam drugą stronę, nie. Widać czy nie widać? Widać trochę. Ok, trochę widać drobinki. Są na 9 na 13. No i tu książeczka też na zdjęcia 10 na 15, oklejona z dwóch stron papierem. I tak, z miejscem na opis. Kolejne dwie strony są symetryczne, to są klapki, one się nie zamykają na magnes, tylko mają tutaj kawałki wstążeczki, taki <clears throat> to się nazywa, nie wiem, tiulowa, żeby łatwiej było po prostu złapać sobie te klapki i otworzyć. Piękny papier w motyle, bardzo mi się podoba ten papier. I tutaj mamy na tej klapce w środku kieszonkę. W kieszonce też, o widzicie, jest wycięty ażurowy wzorek wykrojnikiem, dwie maty. I tak, tutaj jest zostawione miejsce na zdjęcie, tylko dałam motylki po rogach. I ta strona jest identyczna.
Też macie motylki. Tutaj jest klapka z tagiem i z dwiema matami. I na górze mata w kieszeni. Kolejne dwie strony. Tutaj mamy kieszeń. Też tylko wycięty ażurek. Dwie maty. Tak. I książeczka na większe zdjęcia. Tutaj mamy wodospad. Zamykany jest na magnesik ten wodospad. Tutaj jest wycięty też ten ażurowy wzór. Tutaj zrobiłam taki co 1/8 cala takie zagięcia, żeby było trochę więcej miejsca i okleiłam taśmą washi, żeby to się jednak nie przecierało. <clears throat> Także tak wygląda wodospad. I na końcu wodospadu mamy kieszonkę z tagiem. I tu się zamyka na magnes. Na górze mata. I ostatnie dwie strony. Tutaj mamy spinaczem zamykane. Tu jest koperta, żeby można było sobie coś wsunąć. I tutaj jest tylko taki mini wodospad. Jest książeczka naklejona po prostu i dodatkowo jeszcze. Także tu są raz, dwa, trzy, cztery, pięć miejsc na zdjęcia i tutaj, żeby włożyć jeszcze sobie coś do koperty. I tutaj za tą książeczkę się wsuwa mały tak. I to zapinam magnesem, żeby nam, nie magnesem, spinaczem, żeby nam nie fruwało tutaj. Tak. I ostatnia strona, okładka w środku, kieszeń, tak samo jak z przodu, żeby było symetrycznie. I w kieszeni też już tradycyjnie dwie mniejsze maty, książeczka na większe zdjęcia i tak. To by było na tyle. To jest cały album. Mam nadzieję, że się spodoba nowej właścicielce. Ma tu trochę miejsca na zdjęcia, także mam nadzieję, że wszystkie zdjęcia się jej zmieszczą, które chcę sobie tu wkleić. Serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam na następne filmy, bo pewnie się niedługo pojawią, bo mam trochę przed sobą projektów. Za oknem wychodzi słońce. Życzę Wam dobrego dnia. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa, pa.